Znajdujemy się w siedzibie Gdańskiej Fundacji Innowacji Społecznej, która od siedemnastu lat prowadzi, mm, prowadzi domy dla dzieci, tak zwane placówki opiekuńczo-wychowawcze, w których zamieszkuje po czternaścioro dzieci, w których też zatrudniamy kadrę, w których pracuje koordynator wychowawca wraz z pięcioma, sześcioma wychowawcami. Jest też psycholog i pedagog na zleceniu. W domach staramy się, żeby domy były domami, żeby jak najwięcej wszystkie czynności wykonujemy wspólnie z, z pracownikami. Dzieci, młodzież gotuje, sprząta, zwykłe życie, no powiedzmy zwykłego domu, tylko że niestety bez rodziców i opiekunów, tylko nasi właśnie wychowawcy. Bardzo się cieszę, bo, bo dzisiaj jest taki moment, kiedy razem z Wyższą Szkołą Bezpieczeństwa podpisujemy porozumienie o współpracy. Dla mnie jest to bardzo istotne, dlatego że czternastka dzieci w domu to duże wyzwanie dla kadry pracującej i wsparcie praktykantów, którzy by do nas docierali na, na swoje godziny, żeby, żeby pracować godziny praktyk, będą dla nas dużym, dużą pomocą. Ja też nie ukrywam, że z dużą nadzieją patrzę na to, że wśród tych właśnie praktykantów znajdą się może kandydaci do tego, by z nami pozostać dłużej i podjąć pracę w naszych, w naszych domach, z naszą młodzieżą, naszymi dziećmi. Też bardzo fajną taką dla nas w tej współpracy, takim fajnym elementem będzie też to, że będziemy mogli się spotykać na tak zwanych zajęciach terenowych. My zapraszamy oczywiście do siebie, bo, bo fundacja to nie tylko domy dla dzieci, ale też dom sąsiedzki, w którym mieszczą się i przedszkola dwuoddziałowe, i świetlice, czyli placówki wsparcia dziennego. Mamy kluby seniora, mamy wiele takich innych działań, które też nasza fundacja prowadzi. Chcielibyśmy o nich opowiadać młodym ludziom albo studentom, słuchaczom, po to, by mogli podotykać bezpośrednio to, o czym się uczą, może gdzieś znajdą swoje zaczepienie albo w naszej organizacji, a jeżeli nie, no to może pójdą w, z większym doświadczeniem w świat <laughs> szukać swojej drogi. Bardzo dziękuję za ten moment dzisiaj, że pan rektor i państwo zgodziliście się podpisać z nami to porozumienie. Bardzo liczę na tą współpracę i zapraszam do nas. Dziękuję serdecznie.
Śledź nas na w w w kropka w s b kropka net kropka p l.